Dzień dobry, witam już w kolejnym odcinku z serii o mocy kryształów, kamieni i minerałów i dzisiaj przechodzimy do konkretów, więc jeśli czekałeś, czekałaś na odcinek i chcesz dowiedzieć się więcej o kamieniach, które pomagają w spełnianiu i wspieraniu konkretnych intencji, to dzisiaj jest ten dzień. I dzisiaj porozmawiamy o kryształach, kamieniach i minerałach, które szczególnie wspierają intencje miłosne. Dlatego jeśli jesteś zainteresowany tym, jak te magiczne talizmany mogą pomóc Ci w umocnieniu, znalezieniu albo przyciągnięciu miłości, to ten odcinek jest dla Ciebie. Zapraszam. Skupiamy się na intencjach miłosnych i właśnie takie kamienie i kryształy, które pomagają w takich miłosnych rytuałach czy w przyciąganiu miłości, dzisiaj omówię. Co ważne, będę wymieniać kamienie, które są łatwo lub łatwiej dostępne, właśnie po to, żeby jeszcze lepiej było Wam um, znaleźć taki odpowiedni dla siebie talizman. Są również kamienie, które są stricte dla intencji miłosnych, ale są bardzo rzadkie i e, trudno dostępne i na nich nie będziemy się dzisiaj skupiać, ale jeśli jesteście zainteresowani poszukiwaniem takiego rzadko spotykanego talizmanu, dajcie znać w komentarzu, to podpowiem, czego szukać. A tymczasem zaczynamy od ametystu. Ametyst jest to kamień wręcz przesiąknięty starożytną magią. I jest prawdopodobnie jego popularność nie zmniejszyła się od tysięcy, tysięcy lat i równie popularny jest teraz, jak i był właśnie w starożytności. I na pewno z ametystem spotkaliście się na co dzień i wiecie, że może mieć różnorodne zastosowanie oczyszczające, yy, przynoszące pokój, ochronę, odwagę, szczęście, ale również jest świetnym narzędziem do przyciągania miłości. Ametyst jest kamieniem duchowym, dlatego wolny jest od jakichkolwiek negatywnych konotacji, gniewu czy namiętności. W intencjach miłosnych sprawdza się świetnie, ponieważ jest to kamień czystej, prawdziwej i takiej emocjonalnej miłości. I jest świetnym prezentem dla osoby, którą już kochamy, którą już mamy. Jest symbolem zakochania i pokazuje wzajemne oddanie.
Dawniej kobiety wręczały ametyst oprawiony w srebro mężczyznom jako oznakę miłości. I ten kamień noszony przy sobie przyciąga właśnie takie czyste, miłosne intencje. I tak samo zaleca się go do wykorzystywania mężczyznom, jeśli chcą zwiększyć zainteresowanie ze strony płci przeciwnej, ale takich właśnie dobrych kobiet, które obdarzą ich opieką i miłością. Świetnie nada się on również do oczyszczania innych kamieni albo do noszenia w parze z innymi kamieniami, aby jeszcze bardziej wzmocnić jego siłę i moc intencji, z którą nosimy czy używamy tych kamieni. Podobnie do ametystu bardzo szerokie, magiczne zastosowanie ma bursztyn. Jest on równie cenionym od wieków magicznym kamieniem i chociaż często jest dość drogi, to jest on naprawdę świetną inwestycją, jeśli chcemy przeprowadzać jakiekolwiek tak naprawdę magiczne rytuały. Samo noszenie przy sobie czy na sobie jako elementu biżuterii bursztynu zwiększa naszą atrakcyjność, poprawia urodę. W renesansie uważano, że biżuteria robiona z bursztynu dodawała wagi. A jak wiemy, w tamtych czasach kobiety o obfitych kształtach były uważane za najbardziej atrakcyjne. Obecnie niekoniecznie dodaje wagi, ale zdecydowanie pomaga zwrócić na nas uwagę, właśnie podkreślając naszą urodę i działając jak taki magnes przyciągający nie tylko miłość, ale również przyjaciół i ogólnie osoby pozytywnie do nas nastawione. Mikstury, napoje albo świece z dodatkiem bursztynu świetnie nadają się do właśnie takich rytuałów miłosnych, a noszenie go przy sercu najlepiej przyciąga właśnie nowego i wspaniałego partnera czy partnerkę. Jeśli na przykład staracie się o dziecko, bursztyn świetnie również nadaje się do takiego rozwijania i wspierania płodności. Następnym pradawnym kamieniem przyciągającym miłość jest jadeit. W Chinach na przykład rzeźbi się go na kształt motyla i nosi na sobie albo rozdaje innym z nadzieją przyciągnięcia właśnie czy pojawienia się miłości. Świetnie tak samo nadaje się jako prezent dla osób, które kochamy i chcemy wyrazić nasze przywiązanie i miłość. Jego zielony kolor przyciąga naturę i moc czakry serca, czyni miłości nie tylko dla innych, ale dla samego siebie. Dlatego warto go również nosić, jeśli chce się przyciągnąć do siebie tą właśnie miłość, bez względu na to, czy ma ona być okazywana przez nas samych dla siebie, czy przez innych. Następny do kolekcji i doskonale przyciągający miłość jest kamień księżycowy. Noszenie go na sobie sprowadza miłość do naszego życia. A jeśli na przykład zaistnieje jakiś problem albo kłótnia pomiędzy tobą a osobą, którą kochasz, twoim partnerem, partnerką, to kamień księżycowy może świetnie pomóc w rozwiązaniu takich problemów. Wystarczy, że weźmiesz do, do ręki kamień księżycowy i wyślesz do niego całą swoją miłość i miłosne intencje, a potem wręczysz partnerowi lub partnerce. Kolejny kamień nazywany jest stróżem miłości. Jest nim szafir. Umacnia on wierność i harmonizuje uczucia między kochającymi się osobami. W starożytności wykorzystywano go na przykład do odpędzania zazdrości, wzmacniania właśnie pozytywnych interakcji społecznych albo do godzenia się. I właśnie szafir współcześnie może być wykorzystany przez ciebie do każdego z tych celów. I w jakimkolwiek związku jesteś, nie tylko małżeńskim i nie tylko miłosnym, może to być związek platoniczny. Wiedz, że szafir umocni właśnie te pozytywne oczu- uczucia i odpędzi wszelkie zazdrości czy negatywne interakcje. Aby wprowadzić miłość do naszego życia, świetnym narzędziem będzie zakup szmaragdu i przeprowadzenie małego rytuału. Po zakupieniu go trzeba naładować go tą magiczną, miłosną potrzebą. Można na przykład postawić go obok zielonej świecy i po zakończeniu wprowadzania tej intencji, tego rytuału, nosić szmaragd blisko serca, ale najlepiej tak, aby nikt go nie widział. Ponieważ on będzie wspomagał przyciągnięcie tej miłości, ale nie on sam ma być tą rzeczą, która tę miłość przyciąga fizycznie. Nie ma być czymś, na co zostanie zwrócona uwaga. On pomoże przyciągnąć dyskretnie tę właściwą osobę. Ostatnim takim kamieniem, o którym chcę wspomnieć, jest turmalin, a konkretnie turmalin różowy. Przyciąga on miłość i przyjaźń, a szczególnie jeśli chcesz wzbudzić w sobie większe współczucie i platoniczną miłość wobec innych, to turmalin różowy świetnie nada się jako talizman. Noś go przy sobie, a wtedy poczujesz właśnie jego moc i będziesz w stanie być bardziej współczującą i kochającą istotą.
Mowa o kamieniach, ale zawsze mówię jeszcze o jakichś minerałach, metalach. I tutaj wspomnę, że świetnym metalem do łączenia z takimi kryształami i kamieniami związanymi z rytuałami i intencjami miłosnymi jest srebro. Srebro również przyciąga miłość i świetnie nada się w połączeniu na przykład właśnie przy biżuterii z tymi kamieniami, które wymieniłam. Jeśli jesteście zainteresowani jeszcze innymi kamieniami, które również do takich intencji mogą być używane, to zapraszam do komentowania, a tymczasem wyruszajcie na poszukiwania waszych talizmanów, wysyłajcie intencje miłosne i przyciągajcie to, co najlepsze dzięki intencji i dzięki mocy kamieni i kryształów. Pięknego dnia!